Zboża, żyto, owies, dalej inne zboża. A tu, kochani, słońce wstaje. Stadion położony, kochani, to Komarówka. Stadion położony w takim lasku. Tu widzimy park maszyn. Maszyna za maszyną. Bardzo dużo. Zawalone doszczętnie. Zobaczcie, ile ludzi śpią po koncertach. Zobaczcie, ile tego jest. Zobaczcie, ile tego jest. Tam w lasach jeszcze. Widzicie? Tam w lesie. Jeszcze przy scenie. Scena tu. A w lesie tam dużo namiotów. Także, kochani, imprezka była na full. Jeszcze raz objedziemy w drugą stronę. Przejdziemy się na park maszyn. Przejdziemy na maszyny.